Witam wszystkich serdecznie w środowym odcinku. Dzisiaj, kochani, zapakujemy sobie ptasznika do wysyłki. Tutaj, jak pamiętacie z ostatniej aktualizacji, jest dorosły samiec Sericopelma sp. boquete. On będzie leciał do nowego właściciela, który posiada dorosłą samicę. Ja niestety takowej nie posiadam. I co będziemy robić? Wyciągamy samca, powiedzmy do tego pudełka. Tam sobie wsadzimy papier, potem owiniemy to aluminium, potem owiniemy papierem, potem owiniemy aluminium, potem pewnie owiniemy bąbelkami. I następnie wrzucimy go do tego pudełka. Generalnie z racji, iż temperatury są bardzo korzystne, no to absolutnie żaden heatpack tutaj nie będzie potrzebny, także no tak naprawdę zapakować takiego pająka to jest czysta formalność, więc wyciągnijmy go najpierw. No samiec ogólnie, powiem Wam, jest takim samcem, można powiedzieć, z dziedziny tych bardziej narwanych. Natomiast też nie jest jakimś diabłem tasmańskim, aż tak to nie. Pokaż nam się, wielkoludzie. No hej, co to za piękno. Albo wiecie co? Myślę, że musimy mu zrobić strefę makro, bo na tym obiektywie nie będzie widać, jaki on jest piękny, a jest piękny, musicie mi uwierzyć. Więc w takim razie, zanim go zapakujemy, to przepnijmy się i zobaczmy go z bliska. No więc kochani, kolory, które tutaj widzicie, to nie jest bójda. On rzeczywiście cały praktycznie opalizuje na fioletowo. No i trzeba mu przyznać, że no robi piorunujące wrażenie z tą kolorystyką. Samice są jeszcze piękniejsze. Niestety samicy nie mamy. Szkoda. Może kiedyś. No póki co musi nam wystarczyć jedynie widok tego porażającego samca. Bulbusów na nogogłaszczkach nie zobaczymy, no ale z drugiej strony doskonale wiecie, jak te bulbusy wyglądają. Tutaj chelicery w tle się jawią, oczy i piękny karapaks. Wszystko w odcieniach fioletu. No tyłeczek taki, bym powiedział, czerwonawy. Z tyłu kądziołki. No ale zobaczcie, całe jego nogi wręcz opalizują na ten fiolet. No i to <laughs> jest świetne, naprawdę. Super samiec. Nie pamiętam, słuchajcie, ile czasu zajęło, żeby on dorósł, ale wydaje mi się, że w granicach 1,5 roku od L3 chyba, L3 dostałem od Spider Shopu. Więc no tak dość, powiem Wam, konkretne miał przyrosty chłopak, no bo bez przerwy co chwilę liniał. No i takie są tego efekty. Ale ogólnie samce linieją troszkę szybciej niż samice, w sensie osiągają dojrzałość płciową wcześniej. Dobra, kochani, kończymy strefę makro i zabieramy się za jego pakowanie. Dobra, samiec niech sobie czeka na tym kawałku kory. O, widzę, że jednak nie będzie chciał czekać na kawałku kory, to go troszkę tam przesuńmy. I on sobie siedzi gdzieś w rogu biurka.
O, sieć samcu, a my ci teraz przygotujemy nowy tymczasowy pojemnik. Co? Dziurki wentylacyjne, a jakże? Ogólnie słuchajcie, bardzo często zdarzają się pytania, jak to jest, że te pająki są tak powiedzmy w miarę szczelnie pakowane i one nie umierają w transporcie, nie duszą się i tak dalej. No więc słuchajcie, odpowiedź jest w zasadzie dość prosta. Chodzi o to, że ptaszniki zużywają naprawdę bardzo mało tlenu i one nie potrzebują takiej wentylacji jak powiedzmy, nie wiem, gady, które oddychają normalnie płucami, więc tu się nie ma co przejmować. Możemy śmiało w miarę szczelnie pakować tego pająka. Jak ze zwilżaniem? No więc słuchajcie, sytuacja wygląda tak, że gdyby to była zima, to ja bym nie zwilżał mu pojemnika, ponieważ wiadomo, że no, jeśli jest zimno na zewnątrz i byłaby mokra chusteczka, to ona momentalnie zrobiłaby się zimna. Natomiast teraz, kiedy mamy w ciągu dnia te 25 stopni, a w nocy 18, mogę pokusić się o takie dosłownie symboliczne psiknięcie tutaj w papier w róg. No i dobra, pierwsza warstwa jest. Teraz będziemy potrzebowali tego pana, tylko że on nam troszkę za daleko poszedł. No. Dobra, teraz go zapędzimy do pudełka. Myślę, że to się uda. A może też nie. <laughs> Skubany. Samcu, ja wiem, że tobie jest dobrze u mnie, ale uwierz mi, że jak poznasz panią, to wcale nie będziesz żałował, że stąd pojechałeś. Więc zapraszam do pojemnika. Ja sobie teraz pomogę wieczkiem. <laughs> Kurde. <laughs> Czemu ja mu na to pozwalam? <laughs> Dobra, słuchajcie, zrobimy tak, że ja go teraz postaram się po prostu przykryć pojemnikiem. No słuchajcie, samiec zdenerwował się co niemiara. Teraz wieczko. W tym momencie mamy tutaj pająka z pierwszą warstwą papieru. Oczywiście jedna warstwa to jest za mało, w sensie ta od dołu. Dorzucimy mu w takim razie drugą warstwę. Ja sobie przygotuję takie kawałki, bo tam trzeba będzie mu to po prostu wcisnąć. Nie sądzę, że teraz otworzę totalnie pojemnik. No, jednak otworzyłem totalnie pojemnik. I po prostu przykrywamy pająka papierem. Pierwsza warstwa. Teraz druga warstwa. Wiecie co? Dowalę mu jeszcze trzecią warstwę z góry, ponieważ no, to jest dość duży i ciężki samiec, więc jeśli ktoś by pieprznął mocno paczką, to rzeczywiście mógłby się biedak poobijać trochę. Wybaczcie za ten totalnie biały papier, no ale nie da się inaczej tego nagrać. No i proszę bardzo, w tym momencie samiec ma na tyle dużo miejsca, żeby nie czuł się skrępowany, ale jest jednak na tyle ściśnięty, że nawet jeśli ktoś rzuci tym kartonem, to nic nie powinno się wydarzyć. Profilaktycznie zabezpieczę pojemnik taśmą, aczkolwiek no z racji w ile on będzie warstw zaraz pakowany, to ta taśma specjalnie potrzebna nie jest.
Dobra, co teraz? Ja generalnie, słuchajcie, robię tak, że jeśli mamy już pojemnik z pająkiem, to pierwszą warstwę robię papieru, żeby folia aluminiowa bezpośrednio nie przylegała do pojemnika, tylko żeby właśnie ten papier stworzył, można powiedzieć, taką, jakby to nazwać, przestrzeń powietrzną, bo wiecie, ten papier jednak swoją objętość posiada i dużo tlenu on w sobie zatrzyma, więc jeśli pierwsza warstwa będzie z papieru, a kolejna już z aluminium, to naprawdę nic a nic pająkowi się nie wydarzy i wszystko będzie w porządku. Dobra, teraz amelinium. Jeszcze raz. I jeszcze raz. O co nam szkodzi? Stać mnie na folię, to nie będziemy jej żałować. No i super, w tym momencie pająk jest totalnie gotowy do wysyłki, ale jednak karton tego typu jest potrzebny, ponieważ jak widzieliście, no ten pojemnik bardzo wytrzymały na zgniecenia nie jest. I gdybym ja to wsadził do koperty bąbelkowej, to nawet nie chcę myśleć, co by się stało z pająkiem, więc wrzucimy go do kartonu. O, ale w sumie najpierw owinę go folią bąbelkową i zobaczę, jak on tam będzie fitował. Bo mam plan taki, żeby zrobić dół z bąbelków, no środek to będzie właśnie pająk i góra będzie również z bąbelków. Przyfitujmy go. No bajeczka, słuchajcie. W takim razie zrobimy sobie w ten sposób. Ok, i tu jest dolna warstwa z bąbelków. Teraz wsadzamy nasz bardzo cenny pakunek. No jak na wymiar, kochani. I góra również będzie leciała w bąbelki. Zamykamy. Aha, bo to są moje dane, to zróbmy pstryk. Proszę bardzo, pająk gotowy do wysyłki. Możemy jeszcze pokusić się o zrobienie tutaj pensetą po prostu paru dziurek. Tak wiecie, profilaktycznie. Zawsze to mikroprzewiew nie zaszkodzi. Analogicznie z drugiej strony. No tutaj to mi wybitnie nie poszło. Załatamy taśmą. I gotowe. Pająk leci dzisiaj do wysyłki. Najprawdopodobniej jutro będzie u nowego właściciela. Ale jeszcze, kochani, pokażę Wam coś fajnego, co mnie dzisiaj rano na hodowli spotkało. Moi drodzy, moja Theraphosa stirmi wyliniała mi dziś w nocy na L2 i jest gigantyczna. Spójrzcie. Myślę, że teraz, kiedy ta L2 nam stwardnieje i ją nakarmię, to będę ją seksował. Ale zwróćmy uwagę najpierw na wylinkę i zobaczmy, jak duże jest L1 Theraphosa. No więc słuchajcie, L1 Theraphosa w rozstawie ma <laughs> 5 cm. No czyli to można porównać do takiej L5, L6 u Brachypelma. No przyznajcie, że takie L1 to jest naprawdę szczyt <laughs> możliwości, bez jaj. Ale zobaczmy sobie teraz tak delikatnie, naprawdę bardzo delikatnie ją szturchnę i to jeszcze miękką pensetą. Jednak liniała dzisiaj w nocy.
To jest L2, jak L7 jakieś braszki, no naprawdę. Nie idź, nie, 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 nie idź, bo jesteś po wylince, ej. Kurde, ale dowaliłem. Tak się totalnie nie robi, kochani. Nie bierzcie ze mnie przykładu. Pająk wyliniał dzisiaj w nocy i kategorycznie zabraniam wam robić takich rzeczy. Dobra. Chowamy ją. I tak naprawdę tyle. Chciałem wam po prostu pokazać, jak wygląda L1 i L2 Theraphosa. W związku z tym, kochani, że ja skończyłem, to kończę. Pamiętajcie o tym, że wszystkie linki pod spodem są aktualne jak najbardziej. Mamy tam m.in. na przykład mojego Instagrama, na którym jest całkiem spoko i tak między nami, to polecam wam tam zajrzeć. Sami stwierdzicie, czy chcecie zostać. A jeszcze, kochani, muszę wam dodać, że w sobotę jadę kręcić odcinek w plenerze i słuchajcie, będzie totalnie wypasiony. Nie powiem wam, o czym będzie to odcinek. Nie będzie o pająku, będzie o gadzie i uwierzcie mi, zrobi na wszystkich wrażenie ten gad. Dodatkowo będzie prowadził odcinek Dawid, którego już poznaliście ostatnio w jaskini. W sensie ja tam będę takim, można powiedzieć, koordynatorem tego wszystkiego, ale zrobimy tak, żeby Dawid opowiadał o tym wężu, bo to on ma gigantyczną wiedzę na temat węży, a moja wiedza w porównaniu do Dawida to takie może, nie wiem, 0,5% albo może 0,1%. Naprawdę, on jest mistrzem i wie wszystko o wężach, w związku z tym w sobotę poprowadzi on odcinek. W związku z tym odcinek, który najprawdopodobniej wyjdzie w środę, bo go będę kręcił w sobotę, poprowadzi właśnie Dawid. A jeszcze jakby tego było mało, w niedzielę jadę na giełdę w Ostrawie, więc jeśli ktoś by chciał zbić pionę na giełdzie w Ostrawie, to będzie taka możliwość i myślę, że też kupimy sobie coś fajnego. Może jakiegoś węża, bo w sumie mam ostatnio zajawę na węże. Czas pokaże. Tymczasem trzymajcie się i do zobaczenia już w sobotę. Hej!